Dzisiaj zaczęłam się zastanawiać, dlaczego obchodzimy Nowy Rok pierwszego stycznia. Pośrodku zimy tak naprawdę. Kiedy w świecie przyrody nic nie wskazuje na to, że yy, przyszła jakaś zmiana, że jest coś nowego. I okazuje się, że niedawno tak było, nie zawsze tak było. Pogrzebałam trochę i dokopałam się do naprawdę super historii, którą chciałabym tutaj y, przedstawić. Y, mam nawet notatki zrobione z tego, bo po prostu to jest tak skomplikowana historia, że ciężko było to wszystko od razu y, przelać na papier albo tutaj na wideo. E, ogólnie okazuje się, że życie utrudnili nam po prostu władcy, którym, jak to się mówi ładnie, woda sodowa uderzyła do głowy. E, ale zacznijmy od początku. E, czy przyszło Ci kiedyś do głowy, że nazwy angielskich miesięcy są nieco poplątane? Mam na myśli e, takie miesiące jak October, November i December, czyli kolejno dziesiąty, jedenasty i dwunasty miesiąc w roku. Przedrostek okto oznacza osiem. Znamy to na przykład z takich słów jak oktawa albo oktopus. Novem to po łacinie dziewięć, stąd mamy nowenny, czyli nabożeństwa dziewięć dni pod rząd. No a przedros- przedrostek dec, deko, to na pewno każdy z nas wie, że to oznacza po prostu dziesięć, a to przecież dwunasty miesiąc w roku, więc o co z tym tak naprawdę chodzi? Dawniej, przed naszą erą, ludzie używali kalendarza księżycowego, czyli opartego na fazach i rytmach księżyca. Tak samo rok był podzielony na dwanaście jednostek, z tym, że każda z nich miała około dwudziestu dziewięciu do trzydziestu dni. Trwała od marca, zaczynała się w marcu, wtedy kiedy natura się budzi do życia. Nasz rok też się wtedy zaczynał, no bo wtedy większość ludzi po prostu pracowała w polu, była rolnikami, więc wtedy też i oni zaczynali swój rok. I kończył się dziesiątym miesiącem, czyli grudniem, December. Po grudniu następował taki sześćdziesięcioparodniowy okres nienumerowany, po prostu zima. Czasem jakiś władca dodawał następny miesiąc, żeby wszystko się zgadzało. Problem z tym, że tego typu podział księżycowy rozmywał się mocno z na przykład porami roku albo momentami takimi jak przesilenie czy równonoc. Jednak przeciętny człowiek pracujący na polu raczej się tym nie przejmował. Ogólnie znał się na czytaniu nieba, czytaniu znaków kosmosu, a dodatkowo na pewno wiedział, kiedy rozpoczyna się kolejna pora roku i kiedy występuje przesilenie i równonoc, bo taka rzecz, taka wiedza była po prostu powszechna. No ale wiadomo, komuś zaczęło to w końcu przeszkadzać i tą osobą był znany nam wszystkim Juliusz Cezar.
Juliusz najwyraźniej pogubił się już sam w tym całym kalendarzu, bo w czterdziestym szóstym roku przed naszą erą kalendarzowy grudzień wypadał we wrześniu. Więc po prostu miarka się przebrała. On wtedy powołał astronoma, który miał po prostu wprowadzić nowy kalendarz. Chyba nie był w stanie już dłużej tego ogarnąć. Wydłużył w tym samym roku czas trwania tego roku o osiemdziesiąt dni, żeby po prostu wyrównać tą różnicę i wtedy została wprowadzona pierwsza reforma. Na plus wyszło to, na plus wyszło to, że nie trzeba już było dodawać kolejnego miesiąca i przeliczać kalendarza księżycowego na słoneczny. No i rewolucyjne było to, że wprowadzono jeden dodatkowy dzień raz na cztery lata, czyli znany nam rok przestępny. I to właśnie w tym roku, czyli czterdziestym szóstym roku przed naszą erą, po raz pierwszy było świętowane po rozpoczęcie roku pierwszego stycznia. Tylko że w przeciwieństwie do tych wszystkich wcześniej wymienionych przydatnych zasad nowego kalendarza, tak to świętowanie w styczniu raczej się nie przyjęło. Ogólnie ten plan na nowy kalendarz był naprawdę fajny, ale nie obyło się bez kilku błędów. Dlatego już tysiąc pięćset lat później papież Grzegorz trzynasty postanowił wprowadzić y, trochę nowości, bo przez ten czas trochę nam się te dni znowu poprzestawiały. Przykładem jest y, świętowanie narodzin Słońca w starożytnym Rzymie y, w momencie przesilenia Słońca, czyli wtedy wypadało to dwudziestego czwartego, dwudziestego piątego grudnia, natomiast obecnie przesilenie to jest dwudziestego pierwszego, dwudziestego drugiego grudnia. Więc tak naprawdę święto Narodzenia Jezusa świętujemy według starego juliańskiego kalendarza, natomiast przesilenie zimowe jest y, liczone według kalendarza gregoriańskiego. Na moje oko to jest turbo skomplikowane i nie jedna osoba może się pomylić. A na domiar złego papież Grzegorz trzynasty w momencie wprowadzania reformy y, postanowił, że po czwartego października tysiąc pięćset osiemdziesiątego drugiego roku ma nastąpić od razu piętnastego października tego roku. Na domiar złego nikt nie pomyślał o tym, żeby usunąć albo zmienić nazwy miesięcy, które pochodzą od liczb, żeby po prostu ludziom się to nie myliło. I wtedy zostało też ostatecznie zatwierdzone to, że w styczniu, pierwszego stycznia świętujemy Nowy Rok. Ale na tym nie jest koniec pogmatwania, bo tak jak powiedziałam, tą całą reformę ogłosił papież. Ehm, czyli właściwie wszystkie odmiany religijne, które tego papieża nie uznają, bimbały sobie zdrowo po prostu na jego słowa i na to, co sobie ustanowił. Dlatego na przykład Wielka Brytania, która jest krajem protestanckim, Przyjęła sobie ten kalendarz dopiero prawie dwieście lat później, a Grecja przyjęła go dopiero w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku. I tak się skończyła właśnie era oficjalnego świętowania y, początku roku w marcu, ale na przykład w Polsce nasi, świąt- y, nasi słowiańscy przodkowie nadal obchodzili wraz z wiosennym y, przesileniem moment takiego symbolicznego po prostu rozpoczęcia roku i odrodzenia się życia i, i przyrody. Mimo że tak naprawdę do kościołów chodziły całe wsie bez wyjątków. Po prostu to jest w nas tak głęboko zakorzenione, że ciężko było to wyplenić. No i teraz mam jeszcze tylko jedną rozkminę a propos tego właśnie wszystkiego, co tutaj Wam opowiedziałam, że ym, jak to jest, że październik i listopad to jest taki moment, kiedy wszyscy mówią głośno o tym, że y, spędzają długie jesienne wieczory pod kocem, z książką, z kubkiem ciepłej herbaty y, i po prostu magazynują sobie energię. A w styczniu uderza nas taki sztuczny szał postanowień noworocznych, robienia nowych rzeczy, ogólnego takiego dziania się, a tak naprawdę skąd my tą energię mamy wytrzasnąć? Za oknem nic się nie zmieniło, nadal zima, środek zimy. I osiemnastego stycznia przypada tak zwany Blue Monday, czyli taki najbardziej ponoć przygnębiający moment w roku. I ja się nie dziwię, że ludzie się czują przygnębieni, bo tak naprawdę ktoś im powiedział, że będzie nowy rok, że będzie wszystko nowe, dużo się będzie działo, a energii nadal brak. Słońce tego dnia jest tyle samo, co pod koniec listopada, więc tak naprawdę nie ma skąd wziąć tej energii. Powinniśmy po prostu nadal siedzieć pod kocykiem z kubkiem herbaty i magazynować w sobie tą energię przez kolejne dwa miesiące, aż do takiego prawidłowego rozpoczęcia roku, wtedy kiedy rozpoczyna ten rok również natura. Dzielę się z Wami tym dlatego, żeby pokazać, że nie trzeba po prostu podążać za systemem, który jest nienaturalny tylko i wyłącznie dlatego, że jest tutaj już tak długo. Staram się żyć według kalendarza księżycowego tak naprawdę i według jego faz. Mm, dlatego styczeń i luty to jest dla mnie też moment takiego ym, zaglądania w siebie, oczyszczania, porządkowania, robienia miejsca na nowe, ale na pewno jeszcze nie y, wychodzenia z energią do świata. Robienie porządków i oczyszczenie ciała i też umysłu, żeby po prostu w pełni skorzystać z energii, jaką da to prawdziwe odrodzenie, ten prawdziwy nowy rok, y, który na pewno zauważysz za oknem, kiedy przyjdzie ten właściwy moment, bez względu na to, jakiego kalendarza używasz. To tyle z mojej strony. Chciałam się podzielić tą dziwną i skomplikowaną historią i daj znać, kiedy ty świętujesz rozpoczęcie roku.